Cześć, witam wszystkich widzów na swoim kanale. Mamy końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest to czas podsumowań i jest to czas, by nagrać materiał specjalny. Materiał, który chciałem dla Was nagrać już w tamtym roku, ale pomyślałem, że potrzebujemy trochę więcej czasu. Czasu, by móc zbudować naszą społeczność. I ten czas właśnie nadszedł. Na ten moment jest nas prawie dwa tysiące osób, także jestem dumny, jestem Wam wdzięczny za zaufanie i fajnie, że stwo-, że tworzymy taką zgraną paczkę, w której jesteśmy w stanie wymieniać się informacjami, zadawać pytanie, rozwiązywać problemy, które każdego z nas w jakimś stopniu dotyczą. Ale przechodząc do tematu, co to będzie? Co to będzie za materiał specjalny? I będzie to, uwaga, pa, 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 pam, doping. Dzisiaj porozmawiamy sobie o dopingu, ale porozmawiamy sobie o dopingu w kontekście takim holistycznym. Nie będzie to materiał instruktażowy przeprowadzenia pierwszego cyklu, jakich środków użyć, w jakich dawkach. Jeśli oczywiście będziecie chcieli, by taki materiał powstał, dajcie znać w komentarzach, a myślę, że taki materiał będziemy w stanie nagrać. Ja się przyznam szczerze, że zrobiłem research, zwróciłem uwagę na materiały, które są na polskim YouTubie i w tych materiałach jest dużo sprzecznych informacji. Są one oparte głównie na osobistych odczuciach osób, które to opisują. Brakuje tam merytoryki, brakuje tam dobrych przykładów i śmiem twierdzić, że jestem w stanie stworzyć materiał nieco lepszy, bardziej bogaty w wiedzę, w prostych słowach, która łatwiej trafi do świadomości. Ale to totalnie abstrahując. Wracając do meritum, poruszymy kwestię dopingu holistycznie. Odpowiemy sobie na pytanie, kto nie powinien stosować dopingu, a uważam, że większość trenujących nie powinna dopingu stosować. Kto ewentualnie może ten doping zastosować i w jakich okolicznościach. Także przechodząc do części pierwszej, dlaczego nie powinniśmy stosować dopingu? Można by było tutaj zacząć całą dyskusję, biorąc pod uwagę kwestię hormonalną, czyli powiedzieć sobie, że pociągnięcie za sznurek A pociągnie sznurek B, no bo tak to zazwyczaj bywa w przypadku hormonów, czyli omówić wszystko w kontekście takim endokrynologicznym. Ale myślę, że to nie jest odpowiedź, która Was będzie satysfakcjonowała. Przedstawimy sobie bardziej proste kwestie, w prostych słowach, też które bardziej będą w stanie przemówić i dać Wam do myślenia. Pierwsza kwestia, uzależnienie psychiczne. Uzależnienie psychiczne to będzie uzależnienie od podniesienia swojego statusu, w tym wypadku w treningu. Można to też przyrównać w kontekście poprawy statusu majątkowego, wspinania się po drabinie, czyli jeżeli jesteśmy w punkcie tu i to jest nasz maks na dany moment, nasze życie, nasz, nasz wkład ym, czasowy, nasz wkład dedykacji, to jest maks, co jesteśmy sobie w stanie pozwolić i nie jesteśmy w stanie tego przejść. No i wrzucamy sobie, powiedzmy, taki doping, mówię wrzucamy, znajdujemy się tu.
No, to jest ogromny przeskok. I cała istota jest tutaj taka, że bardzo łatwo, fajnie i przyjemnie idzie się do góry, jak się wspinamy. No, wywołuje to dużą euforię, tam jest pobudzona dopamina, e, ośrodek nagrody jest, jest pobudzony. No i czujemy euforię praktycznie podczas drogi. No i w momencie, kiedy chwilowo osiągamy dany efekt, no ale co się dzieje po jakimś czasie? No, następuje adaptacja. No i to wszystko nam powszednieje. Można to by było jeszcze przedstawić w takim kontekście, który większość nas będzie dotyczył, czyli na przykład pieniężnym. Wyobraźcie sobie, że zarabiamy na przykład pięć tysięcy złotych na rękę, piątkę. I nagle po miesiącu zaczynamy zarabiać pięć dych. No, dziesięć razy więcej. No, każdy pomyśli, że to jest mega, no bo jesteśmy w stanie sobie spełnić jakieś tam nasze marzenia, jesteśmy w stanie podnieść nasz standard życia i większość z nas, większość z nas jednak nie będzie żyła na poziomie za pięć tysięcy, a czterdzieści, a czterdzieści pięć inwestowała e, i obracała tym kapitałem. Tak jest w książkach, tak jest mówione przez guru, ale rzeczywistość to weryfikuje. Do czego zmierzam tutaj? W momencie, kiedy będziemy na górze, to wyobraźcie sobie, że z tych pięciu dych trzeba będzie zejść na pięć znowu. I tak będzie też w przypadku środków, bo nie będziemy na nich całe życie. Trzeba będzie się w końcu odblokować, odpocząć, dać organizmowi dojść do homeostazy, do wyrównania. No i słabo będzie. Zejść stąd, tu, to będzie dramat. Także to jest kwestia związana z uzależnieniem psychicznym i warto to mieć na uwadze. Druga sprawa, to doping nie jest kompletnie dla osób, które nie mają odpowiedniej psychiki, a większość osób nie ma odpowiedniej psychiki. Co mam tutaj na myśli? Jeżeli jesteś osobą, która jest bardzo impulsywna, e, która bardzo szybko wybucha, która jest agresywna i która emanuje tą agresją w stosunku do innych ludzi, słabszych często, to nie powinieneś go kompletnie dotykać. To nie jest dla ciebie. Doping jest dla osób, które mają ustabilizowaną psychikę, które panują nad swoimi reakcjami i które najpierw myślą, a potem robią. I nawet biorąc pod uwagę zawodników, patrząc na swoim przykładzie, w momencie, kiedy byłem na liściu sałaty przed zawodami, trochę środków było, więc miałem warunki do tego, ewentualnie środowisko, gdzie mogłem się denerwować, to cała agresja, jaka była generowana, była skierowana wobec moich własnych słabości. Czyli jeżeli trening był słaby, to się denerwowałem na siebie i na następnym cisnąłem dwa razy mocniej. Także ledwo wychodziłem z sali treningowej. I uważam osobiście, że to jest jedyna dopuszczalna forma agresji, którą jesteśmy, którą możemy zaakceptować, czyli wobec swoich słabości i która powoduje, że jesteśmy w stanie ciężej trenować, bardziej skrupulatnie wykonywać plan. To jest, to jest jedyne wyjście. Jeżeli Ujście tego jest w stosunku do innych osób i zaczynamy wykorzystywać tą przewagę, w tym wypadku fizyczną, psychiczną też często, no bo podniesienie poziomów hormonów męskich będzie powodowało też wzrost pewności siebie. No to sprawa wygląda tak, jak jesteś dupkiem i weźmiesz towar, to będziesz ultradupkiem. Nie staniesz się kozakiem, staniesz się ultradupkiem. Tak to zazwyczaj wygląda. Także to jest sprawa numer dwa. No i warto tutaj też dodać jeszcze jedno. Bardzo dużo osób mówi, wiesz co, no spróbuję sobie tego testosteronu, spróbuję sobie tego, wezmę sobie jeden cykl, zobaczę, jak to jest, ale później odpuszczę, już nie będę do tego wracał. Szczerze, nie znam ani jednej osoby, ani nie znam osoby, która zna osobę, która by tak zrobiła. Ani jednej. Za każdym razem po krótszym lub dłuższym czasie ta osoba w jakimś stopniu wracała do dopingu. Czyli wrót, powrót do tego, co było wcześniej, uzależnienie psychiczne od efektów. Jak byliśmy tu, no to zawsze będziemy się patrzeć do góry. Tak to niestety wygląda. Na koniec uważam, że doping nie jest kompletnie dla osób, które chcą w jakiś sposób przeskoczyć lub obejść, czego się nie da fizycznie zrobić, swoich braków dyscypliny, skrupulatności na treningu i chcą obejść, przeskoczyć czas, czyli wpisać kody do gry. No niestety to nie pójdzie. Jeżeli chcesz lepiej wyglądać na plaży, jeżeli chcesz zaimponować płci przeciwnej z tego, z tego powodu, że będziesz miał e, zwiększoną tężyznę fizyczną, no niestety media społecznościowe w jakimś stopniu to pompują i to jest bardzo negatywne z ich strony. Jeżeli to są powody, dla których chcesz wziąć doping, to sobie go odpuść. To są fatalne powody, by go brać. Także mam nadzieję, że Wam przemówiłem trochę do rozsądku tym krótkim materiałem i tymi punktami. I teraz, kiedy mamy to podsumowane, dlaczego nie powinniśmy go brać, możemy zastanowić się, w jakich ewentualnie okolicznościach można rozważyć jego zastosowanie. I tutaj kwestia dotyczy praktycznie tylko grupy profesjonalnych sportowców, którzy są świadomi tego, jakie konsekwencje będzie niosło użycie tych środków, ale jednak duch walki i chęć zdobycia najwyższych laur i sięgnięcia będzie przeważała nad tym wszystkim. Ponieważ powiedzmy sobie szczerze, jeżeli zbliżamy się w hierarchii, w tym wypadku w stawce sportowej, na sam szczyt, to tam jest dosyć ciasno. Na górze jest dosyć ciasno i nie jest żadną tajemnicą, jeżeli powiem Wam, że bardzo dużo zawodników, również sportów olimpijskich, stosowało lub miało kiedyś w swojej karierze kontakt z dopingiem.
Tam są oczywiście inne poziomy wykrywalności, inaczej wygląda kontrola antydopingowa, inaczej jest to wszystko ułożone, ale twierdzenie, że doping jest domeną tylko i wyłącznie kulturystów lub zawodników, którzy startują i zawodniczek w sportach sylwetkowych, jest po prostu nieprawdą. To jest kłamstwo, to nie jest tak. Musimy też wziąć pod uwagę, że doping to nie jest tylko grupa środków e, o działaniu anaboliczno-androgennym, które powodują zwiększenie masy mięśniowej siły i bardzo widoczne efekty. Bardzo często są to kortykosteroidy, bardzo często jest to redukcja stanów zapalnych w organizmie. E, to też jest doping. I tego typu doping jest dużo częściej używany niż doping w przypadku sterydów, które powodują bardzo widoczne efekty. No, łatwiej wyobrazić sobie, że gość sto dwadzieścia kilogramów, cały w żyłach, będzie na środkach, a ktoś, kto waży sześćdziesiąt parę kilogramów przy metrze tam siedemdziesięciu pięciu, no, no jak doping? On gdzie doping? No, a tu się okazuje, że jednak nie jest tak. Więc doping tylko i wyłącznie dla sportowców zawodowych. I to powiem szczerze, że nawet jeżeli chodzi o starty w zawodach sylwetkowych, w ostatnim czasie powstało dużo federacji dla zawodników naturalnych. Ja to mniej więcej omawiałem w jednym z ostatnich Q and A. O ile metody sprawdzania naturalności przy, w przypadku tutaj wariografu pozostawiają trochę do życzenia, nawet trochę dużo, to jednak jeżeli mamy dobrą genetykę, która jest fundamentem, by w ogóle myśleć o jakiejkolwiek karierze zawodnika, jeżeli chcemy postartować, warto rozważyć wystąpienie w takich zawodach naturalnych, by mieć w ogóle jakikolwiek pogląd, czy to nam odpowiada. Dopiero jeżeli to będziemy mieli zaliczone, możemy się zastanowić nad startem na szerszej scenie. No bo też powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chcecie zostać mistrzem Europy w kulturystyce, mistrzem świata lub zostać zawodnikiem pro, który odnosi efekty, lub zawodniczką, to po ten doping sięgnąć będzie trzeba po prostu. I to nie jest tak, że najwięcej tego dopingu będą brali goście, którzy najwięcej ważą i mają najwięcej mięśni. To jest taka łatwa iluzja, której można się poddać, że na przykład zawodnicy męskiej sylwetki, czyli goście o mega proporcjonalnych sylwetkach, mega symetrycznych, kostka na brzuchu, kosteczki się idealnie zgadzają co do milimetra, z twarzy normalny facet, włosy na głowie, niewyłysiały, nie wygląda jak troglodyta, no, że on stosuje dużo dopingu, no, często tak jest. Więc nawet w takich kategoriach, startując na scenie, nie w bardzo, bo ci goście też nie są mało umięśnieni, oni wyglądają tak w stosunku do zawodników open, ale w większości wyglądają naprawdę potężnie. To no, ci ludzie biorą doping. Biorą i nie ma opcji, żeby to obejść.
Także widzicie kontrast pomiędzy tym, dlaczego nie powinniśmy <laughs> stosować dopingu, a tym, dlaczego ewentualnie możemy zastanowić się nad zastosowaniem tego dopingu, jest ogromny. To był praktycznie jeden argument. I jeszcze na sam koniec, jako wisienkę na torcie Wam powiem, musicie mieć świadomość, że jeżeli będziecie robili cykle, tak zwane cykle, czyli będziecie po kilkanaście tygodni brali w okresie wakacyjnym, powiedzmy, doping, testosteron czy jakieś inne środki i będzie to wyglądało w ten sposób, że będą kolejne cykle, to z każdym kolejnym cyklem będzie Wam trudniej wrócić do poziomu bazowego. Tak to wygląda. To nie jest tak, że za każdym razem organizm o tak będzie zaskakiwał. Jak mamy dwadzieścia lat, to może i tak będzie przez pierwsze parę razy, nawet jak zastosujemy książkowo odblokowanie, ale później im będziemy starsi, uświadczymy dużo więcej z tym problemów związanych. Czyli jeżeli to był nasz na przykład wyjściowy poziom testosteronu, stąd poszliśmy tu, przyzwyczailiśmy się, nie jest to nasz pierwszy cykl, myślimy, no dobra, wiem, co mnie mniej więcej czeka, wrócę sobie tutaj, no ale później ewentualnie znowu se przybombię, no nie? <laughs> Przybombię. Więc schodzimy tu, ale często się okazuje, że nie schodzimy tu, tylko schodzimy tu. I po jakimś czasie dopiero wracamy do tego baseline'u. I im jesteśmy starsi, im więcej tych cykli będziemy mieli za sobą, tak to będzie wyglądało. Także mam nadzieję, że dałem Wam trochę do myślenia tym. Yy, powiem Wam szczerze, że denerwuje mnie to, co jest, to, co jest pokazane w internecie, to, co jest pokazane w komentarzach. Yy, Ludzie wypowiadają się na te tematy, nie mając kompletnie pojęcia, jak działa doping. Często dla nich to jest tak jakby usprawiedliwienie czyjejś wyższości, tak jakby chcieli znaleźć wytłumaczenie na swoje <laughs> własne niedostatki charakteru, no bo takowe posiadają. Także dziękuję Wam bardzo za to, że spędziliśmy dzisiaj czas. Życzę Wam przede wszystkim szczęśliwego nowego roku, bo zobaczymy się pewnie po nowym roku, hucznej zabawy na Sylwestra. Jeżeli pracowaliście cały rok, mówię tak samo jak mówiłem na święta, bawcie się. Życie jest tylko jedno, życie to jest balans i to słowo nie jest negatywne. Jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie znać w komentarzach, dajcie suba i dajcie łapkę tak, żebyśmy jeszcze bardziej zwiększyli naszą społeczność. I będziemy się widzieć przy okazji kolejnych materiałów. Cześć!